Can pull myself up now because I can't forget. Back and forth through my mind behind a cigarette. And a message coming from my eyes.
За фигня?
Clear. Let's go.
Hej, siemanko, witam was, moi kochani, bardzo serdecznie. Z tej strony Hubianko, a to jest <clears throat> Sniper Ghost Warrior 2. Dobra, zabieramy się od razu do walki.
Hold. Weapons cold. Contact one soldier.
Dobra, co mamy zrobić?
On my mark.
Wciśnij prawy przycisk myszy, aby wymierzyć z karabinu. Okej.
Ready.
Lewy shift wstrzyma oddech, a ja mam strzelić.
3, 2, 1, mark.
O, ho, ho.
Good. The guy in the shed's none the wiser. It's his turn. The hell's he doing? Cole, check your thermal.
Gdzie jest kolejny? Kolejny gdzieś tutaj jest, tak? Dobra, co mam zrobić? Aby użyć golgi termowizyjnej wciśnij V. Okej, dobra.
Go for it.
Aha, tutaj widzę. No bardzo fajnie. Szybko, gościu. Dobra, ja trochę tego nie ogarniam, się strasznie myli, powiem wam. Nie wiem, czy można skanować. Jak to wygląda? Dobra, jeszcze raz termowizja.
Okay, let's move.
Okej, dostał.
Careful.
Nie wiem, czy nie nagrywam tego na zbyt mało FPS-ach. A walory graficzne oczywiście mam na wysokich. Oczywiście poszłaby mi gra na ultra, ale nie chciałem za bardzo przesadzać z tą grafiką, bo przy nagrywaniu to... Ojej, ale pięknie, pięknie wygląda dżungla.
Got any intel on how secure that radar is?
Scarce. It's been blocking our view quite effectively. That's why we need to take it down.
Brakowało mi tych widoków, powiem wam.
Otherwise, our exfil's gonna turn into Operation Shitstorm once we hit that hotel.
Zapomniałem nawet przy okazji włączyć stoper, jak zwykle To samo mi się zdarza. Zobaczcie, powoli mam się chyba czołgać, z tego co rozumiem. Dobra, włączymy termowizję, będzie, mam nadzieję, że bezpiecznie, jeśli chodzi o kogoś, kto jak będzie...
I hear something. Stay low. To the right.
Dobra, po prawej.
Угадай, кого перевели на базу отдыха?
Looks like they're alone. Let's sync up. Right one's mine. Get ready.
Я уже в курсе.
3, 2.
Тебя.
Яблочко! За... Под огнем!
No, goddamn!
Jeny! O ja. I to było hardkorowe, bo ja myślałem, że... Dobra, to jeszcze raz.
This is as far as we go. Keller, you and your men follow the river to the shoreline beneath the radar installation. Me and Anderson will cut off any support that might crash the party. We'll rendezvous there.
Will do.
Aha, dobra, czyli jesteśmy już na tym praktycznie samym etapie.
Good hunting.
Что за фигня?
Co wcześniej. Dobra, to ja tutaj sobie chwilę przejdę i widzimy się za sekundkę. Dobra, jestem już, moi kochani. Okazało się, że mieliśmy nie strzelać po prostu do nich. Bo on tam odliczał i nagle pokazali się ci kolejni i było ich zbyt wielu, nie dalibyśmy im rady.
Да ни хрена нет!
Dlatego teraz musimy iść naokoło i wtedy będziemy mieli jakąś, myślę, że przyzwoitą pozycję, aby ich tutaj wybić.
They're coming this way.
Dobra.
Stay still.
Недавно я получил сообщение по рации.
Nawet tak pika.
Где-то у нас работает sniper.
От кого информация?
sniper.
Информация лично от кучки трупов с дырками от пуль. Кажется, работает sniper и штурмовая группа.
Jak są blisko, czy po prostu nas zauważą, to pika.
Думаешь, они движутся сюда?
Это сказал американец. Он что-то знает, но нам не говорит.
Dobra, idziemy?
You hear that? What American are they talking about?
I haven't the faintest idea, but let's worry about that later. We've got bigger fish to fry. Okay, let's move.
Поддержку за...
Careful.
Скорее всего, нет.
Dobra, ostrożnie.
Босс отдал какой-то новый приказ, и теперь все носятся как ужаленные. Что-то явно происходит.
Dobra, musimy w trzcinie,
Передаю приказ.
Голову не высовывать.
bardziej będziemy niewidoczni.
Видите или слышите что-то подозрительное, сразу сообщайте.
Jakieś bagna i ta dżungla naprawdę fenomenalnie wygląda.
Передайте остальным.
Mi się podoba to bardzo, bardzo graficznie.
Проверки каждые 10 минут.
Myślę, że gra nie potrzebuje jakiegoś mega silnika, a no jest naprawdę bardzo dobra.
Никаких исключений.
Okej, jakiś filmik.
Engine, get down!
Oje, jadą tutaj.
Let them pass.
А ты вообще в Африке служил?
Нет.
Нас подразделением ненадолго отправили в Нигерию. Да, это была приятная война.
Robi się coraz to bardziej niebezpiecznie,
Anderson, follow my lead.
bo jest ich tutaj pełno. Dobra, teraz szybko. I już nie patrzę, czy nas zauważą. Gorzej jak stracę tego mojego kompana.
Stay low. Get the nearest one. Leave the other to me.
Dobra. Żeby padnąć na glebę. O, tutaj są. Aha, ja mam tego, a on tamtego. No dobra, ja tego, on tego. Cel wykonany tutaj. I jeszcze kolejni są. Dobra.
Let's have a look. Multiples around that central strip of land.
Nie, nie chcę takiego.
We gotta play this out carefully. Stand by. I'll call out your shots.
Ready.
Heads up, Tango advancing in our direction. Take the... Belay that! Boats in our vicinity. No shot!
God damn it.
Yeah, I know. Let's wait 'em out.
Dobra, co mam zrobić? Bo nie zrozumiałem ani słowa.
Что случилось?
Ja mam chyba fajniejszą snajperkę.
Почему ты тут остановился?
Чертов двигатель заглох! Ржавый ненужный кусок дерьма!
Может, бензин кончился? Подожди-ка, пойду посмотрю, может, в кузове есть.
Po co mi kominiarka chodzi?
Shit, stay calm, don't shoot yet.
Эй, стой! Заработал!
Что? Все равно надо проверить.
Да ну зачем? Я все осмотрю, когда приедем в главный лагерь.
Садись поудобнее.
That was close. Boat's clear. Shoot his brains out before he gets back.
No i co, gościu? Mam go... Aha, zdjąć go? Dobra.
Okay, guy on the pier's alone. Weapons free.
Teraz tego. O nie, przybliżymy i...
Send it, Cole. You want to do this on your own, Anderson?
O, tu jeszcze jest gościu. Tego już tu nie będzie.
Take the shot. Come on, we haven't got all day.
Dobra, dostał, ale nie trafiłem go na początku. I jeszcze ten, okej. Uwaga. 3, 2, 1, go. O, tak! To było idealne, to było naprawdę idealne.
Good work, come on. Razor 3-1, give me a sit rep.
This is 3-1.
Ale dobra, po cichu, po cichu, tak, wiem, po cichu, po cichu, dobra, zapisane.
Encountering minimum resistance throughout the West River Bank. Our ETA at the rendezvous is on target, over.
Okej, jestem z czasem, będziemy teraz kończyć.
Copy that, 3-1. Steady as she goes, Keller.
Hoorah!
Dobrze, idziemy tędy, szybko, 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 szybko. Okej, dalej, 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 chłopie.
Stay low.
Nie podnoś się, okej.
Stop.
Stój, kolejny, tak?
Those two on the ledge won't let us slip by unnoticed. Target the tango on the right.
Dobra, to ty.
I'll eliminate the other.
Okej, idealnie to robimy.
Follow me.
I myślę, że... O, tutaj tego już będzie chyba trudniej. Chyba że weźmiemy go naszym dobrym sposobem, który już był na początku filmiku.
Hold your fire. Let's wait. Under the pier.
Dobra, pod mostem przejdziemy. I myślę, kochani, że w dzisiejszym odcinku to byłoby na tyle. Ja się z wami żegnam w bardzo, bardzo klimatycznej grze, która tutaj naprawdę bardzo, bardzo fajnie wygląda w dżungli.
Stay low.
Ja uwielbiam klimaty takie ciepłe.
Ты еще работаешь со своим парнем из Сингапура?
Nie lubię śniegu, nie lubię zimy, ale właśnie taką gorączkę, ciepło.
Don't engage.
Я что-то слышал!
Dobra, nie atakuj. Ja się z wami żegnam.
Поможешь с ним связаться? У меня набралось прилично драгоценностей с наших заложников.
Pa, pa.
В основном золото.